Bliżej prawdy. Kosmos, świadomość, Bóg. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym zasnąć i nigdy się nie zbudzić. Otacza mnie śmierć. Zdaję sobie sprawę z jej nieuchronności, ale czuję się nietykalny. Nie jestem sam. Niemal wszystkie religie obiecują życie wieczne. Mają wspólne przesłanie, choć przybiera ono różne formy. Śmierć nie stanowi kresu ludzkiej drogi. Moje ciało przeminie, ale ja nie. Nie korci mnie, żeby udowadniać istnienie życia po śmierci i nie chcę uganiać się za sensacyjnymi opowieściami. Nauka nie uznaje ich za dowody, bo nie korzysta z niepotwierdzonych źródeł. Chciałbym jednak poznać wizję życia wiecznego. Nawet te najbardziej niejasne i mgliste. Jeśli czeka nas życie po śmierci, to jak będzie wyglądało? Odpowiedź na moje pytanie powinna być w miarę sensowna. Inaczej zwątpię w jej prawdziwość. Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i szukam rozwiązania zagadki. Jak wygląda życie po śmierci? Zaczynam w Oksfordzie od spotkania z Richardem Swinburnem, jednym z najwybitniejszych filozofów religii. Cechuje go analityczna wnikliwość i wierzy w życie wieczne.
Ciekawi mnie, jak je sobie wyobraża.
Richard, the promise of God is immortality, eternal life.
Bóg obiecuje nam nieśmiertelność.
Can we even begin to appreciate what this can mean?
Czy możemy choć częściowo zrozumieć, co to znaczy?
I think we can begin to appreciate it, but that's about all.
Częściowo tak, ale na pewno nie w pełni.
Eternal
Życie wieczne można rozumieć jako bytowanie poza czasem lub nie mające końca.
can be used in two senses. It can mean either outside time or everlasting. But the tradition has been pretty unanimous that eternal life for humans means after this life and everlasting life after this life.
Zgodnie z tradycją powszechnie uważa się je za nieograniczoną w czasie egzystencję następującą po życiu doczesnym.
But of course your main question is, what would we be doing?
Chciałbym wiedzieć, co będziemy robić.
What will we be doing? That's
Właśnie.
First of all, of course, we'll be happy, but happiness is not
Przede wszystkim będziemy szczęśliwi. Ale nie chodzi wyłącznie o uczucie.
just a sensation. Happiness consists in doing what you want to do.
Szczęście polega na tym, że robimy to, co chcemy.
But the normal doctrine about heaven is that it's not just happiness, it's what Aquinas called beatitudo, blessedness.
W nauce o niebie jest mowa o czymś, co Tomasz z Akwinu nazywa beatitudo, szczęśliwością.
And blessedness is doing what you want, where what you want to is supremely worthwhile.
Ten stan to możliwość czynienia tego, co chcemy i co ma największą wartość.
And what is supremely worthwhile?
Nie wiemy oczywiście, co konkretnie mamy robić.
Well, of course we don't know. But the last book of the Christian Bible, the book of Revelation, does give some picture of it which we can grasp.
Ostatnia księga w Biblii, Apokalipsa świętego Jana, podaje nam zarys takich działań.
And there seem to be
Wydaje się, że można w nich wyróżnić dwa elementy.
two elements that are mentioned there. The first is worship, worship of God.
Po pierwsze, będziemy czcić Boga.
And there's a lot of talk about dances and hymns and such like.
Dużo miejsca poświęcono tańcom i śpiewaniu hymnów.
Now, anyone with aesthetic sensitivities will recognize that music, art, poetry, these are enormously valuable things in themselves, but their value in part is a matter of what they are depicting or representing.
Osoby wrażliwe na piękno doskonale wiedzą, że muzyka, sztuka i poezja są cenne same w sobie. Wynika to jednak między innymi z wartości obiektu, do którego się odnoszą.
And if God is omnipotent, omniscient, and perfectly good, then he firstly deserves infinite reverence, and secondly, he has an infinite amount of things to tell us and reveal about ourselves.
Skoro Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący i doskonale dobry, zasługuje na nieograniczoną cześć. Po drugie, wyjawi nam nieskończenie wiele informacji na nasz temat.
However worthwhile and enjoyable and beatific it can be, speaking personally, after a while, I don't know how long a while is, the passivity of just worship would seem to me in my state now to become rather boring.
Może to, o czym mówisz, jest warte zachodu, przyjemne i daje poczucie szczęścia, ale, szczerze mówiąc, bierne oddawanie czci wydaje mi się po pewnym czasie dość nudne.
Worship is essentially an active thing.
Granie na instrumentach i tańczenie to czynności aktywne.
It's playing the instruments, doing the dances. But my point is there are, if God is as depicted, infinitely many different new aspects to him which we can respond to with infinitely many new and growingly sensitive kinds of worship.
Sęk w tym, że jeśli Bóg odpowiada biblijnemu opisowi, ma nieskończenie wiele nieznanych aspektów, które będziemy odkrywać i czcić na mnóstwo nowych sposobów.
How do you see our substance, our body, our spirit?
Jak wyobrażasz sobie odmienioną istotę ludzką?
The New Testament talks about a new body, a resurrected body.
W Nowym Testamencie czytamy o zmartwychwstaniu.
Christian religion, unlike Eastern religions, has always emphasized the resurrection of the body, although Though when we die, soul and body come apart, as it were, and nevertheless, soul and body are finally reunited, and what goes to heaven is the whole person, body and soul.
Religie chrześcijańskie, w przeciwieństwie do wierzeń Wschodu, zawsze głosiły zmartwychwstanie. W chwili śmierci ciało rozstaje się z duszą, lecz ostatecznie zostanie z nią zjednoczone. Do nieba idzie cała osoba, ciało i dusza.
Not necessarily a body with all the limitations of our bodies, but a body.
Jej ciało nie musi być tak ograniczone jak nasze, ale pozostaje ciałem.
What makes up a body? Well, a body is a public object.
Co to znaczy?
Let's say it's something where other people can get hold of you and you can get hold of other people.
Ciało jest przedmiotem publicznym. Pozwala na kontakt międzyludzki. Nie zmieni się fakt, że jesteśmy obecni i dostępni dla innych.
And what is maintained by the body is your public presence and your availability to other people. You have a place, and if people want you, they can get you at this place, and they can interact with you at this place.
Będziemy dysponować miejscem, w którym można nas znaleźć i nawiązać z nami relacje.
So it's a means of public expression, and it means that the heaven is a community of individuals.
Ciało umożliwia publiczną ekspresję, a niebo stanowi wspólnotę złożoną z jednostek.
There is also much talk. It's always been emphasized that saints have work to do.
Duży nacisk kładzie się na zadania, które stoją przed świętymi.
It's the saying of Jesus to respect his apostles that they will be judging the 12 tribes of Israel.
Jezus zapowiadał apostołom, że będą sądzić 12 pokoleń Izraela.
But judging really means ruling over. They will have work to do in helping people into being good people who will naturally express themselves in worship.
Innymi słowy, rządzić. Z pomocą świętych ludzie staną się dobrzy i oddawanie czci Bogu będzie zgodne z ich naturą. Szczęście, błogostan, składanie czci, ciało i dusza. Wspólnota jednostek, które wykonują zadania. Brzmi nieźle, ale liczyłem na więcej. Być może niesłusznie. Co jeszcze nas czeka? J.P. Moreland jest filozofem chrześcijańskim traktującym Biblię jako dosłowny przekaz od Boga. Czy wizja tego uczonego jest bogatsza?
JP, I'd like to try to explore what eternal life experience would be like.
Próbuję się dowiedzieć, jakiego życia doświadczymy po śmierci.
When you have your new body in the resurrection, as you see it, this new body is not a material body.
Nowe ciało otrzymane po zmartwychwstaniu nie będzie materialne. Obecne się psuje, rozkłada, a przyszłe przetrwa wieki?
The material is corruptible and it will disintegrate, and this is forever, right?
No, it's a regular physical body, and by saying it's a spiritual body, it means it won't cease, it doesn't decay.
Będziemy mieć fizyczne ciała, ich duchowość należy tłumaczyć tym, że nie przeminą.
It doesn't mean it's not material. So it's a body.
So it's a new kind of material?
Powstaną z nowej materii?
No, I don't know the answer to the kind of material it is.
Nie potrafię powiedzieć z jakiej.
I do know that it's not limited like our physical body is now.
Wiem, że nie będą tak ograniczone jak ciała doczesne.
And I also think that in eternal life when we're embodied, we will have powers over matter.
Życie wieczne po zmartwychwstaniu wiąże się z władzą ludzi nad materią.
Jesus, for example, I think was an archetype.
Jezus był pod tym względem archetypem.
He was able to command a tree and it withered.
Na jego rozkaz usechł figowiec, a chleb i ryby się rozmnożyły.
He was able to produce loaves and fish from a small number. I think we're going to be able to engage in all kinds of artistic creativity.
Zajmiemy się twórczością artystyczną.
So we'll be able to say, for example, to a hillside, I want you to turn purple and look like this.
Powiemy, by zbocze góry stało się fioletowe i nastąpi zmiana.
So I think we're going to engage in all kinds of learning, all kinds of play, all kinds of artistic creativity.
Będziemy się uczyć, bawić, tworzyć.
It won't be boring. It'll be exciting and invigorating.
Nie zaznamy nudy, ale uczucia ekscytacji.
We'll always be finite, so there'll always be new things to learn.
Ciągle będziemy coś odkrywać.
And here's the important thing.
Co najważniejsze, dokonamy tego z najbliższymi i z Bogiem, wspólnie poszerzając horyzonty.
We'll be able to do that with those we love and with God, and it'll be a co-exploration. There'll be deep, rich community, times with deep interaction where there's not going to be hiddenness.
Zbudujemy głębokie relacje bez cienia skrytości.
We'll have a material body.
We'll have a physical body.
Ciała będą materialne łącznie z jedzeniem.
We'll be able to eat.
Physical body means made of the same kinds of atoms,
Zbudowane w ten sam sposób?
It'll occupy space.
Przestrzenne, widzialne, mające kształt.
You'll be able to see it. It'll have a shape. Yeah, of course. Yeah.
Ale niezmienne.
but it'll never change.
Well, it won't, if by change, well, I mean, you can move your arms and
Na pewno będziemy mogli ruszać rękami albo nadać
Yeah, I mean, yeah.
you could color your wrist green if you wanted to,
nadgarstkom kolor zielony.
Sure.
but if by changing
Jeśli pytasz o rozkład, to taka
Right.
decay, no, it won't decay.
zmiana nie nastąpi.
Never.
Nigdy.
Yeah.
Ever, that's right.
And will all kinds of physical function?
A funkcje życiowe? Seksualność.
Will there be sexuality?
I don't think there will be sexuality. We won't miss it.
Nie będziemy za nią tęsknić, bo nie będzie potrzebna.
That won't be something that will be needed.
Why is food needed?
Po co w takim razie jedzenie?
I don't know why. That's why did God create worms green?
Nie wiem. Dlaczego Bóg stworzył zielone robaki?
It'll be a source of pleasure that will be something that will be conducive to our nature, whereas our sexuality won't be as essential to our flourishing.
Jedzenie będzie źródłem przyjemności sprzyjającym naturze, seksualność natomiast nie będzie konieczna, aby się rozwijać.
And I put it like this: will there be pets in the after?
Zastanówmy się, czy spotkamy domowe
Like my answer to that is,
That's a good question.
zwierzęta.
yeah, my answer is that that God is about the task of making this something that's going to be unbelievably exhilarating and thrilling.
Dobre pytanie. Sądzę, że Bóg szykuje nam niewiarygodnie emocjonujące przeżycia. Każdego spotka to, co pozwoli mu rozwinąć skrzydła.
And there will be whatever is needed for you to flourish as a unique human person. And God, there isn't one size fits all.
Bóg nie sprowadza ludzi do wspólnego mianownika.
There are going to be things there for specific individuals that's going to make heaven a place for them that will allow them to flourish maximally, whereas another person might not need that kind of thing.
Poszczególne osoby dostaną w niebie wszystko, co umożliwi im maksymalny rozkwit. To nie musi być zawsze to samo.
Is heaven a place?
Czy niebo to miejsce?
It isn't now.
Teraz nie.
Heaven is real, but it's not a spatial location.
Jest rzeczywiste, ale nie ma położenia w przestrzeni.
It is a different mode of existence. But when we receive resurrected bodies, there's going to be a new heaven and earth, and we will be on earth.
To inny rodzaj egzystencji. Po zmartwychwstaniu ciał pojawi się nowe niebo i odmieniona ziemia, na której będziemy żyć.
We won't be somewhere else, but earth will be very different.
Will we always be bound to earth?
Jesteśmy na nią skazani?
That's why Jesus' resurrected body is an archetype.
Nie. Jezus służy nam za archetyp.
He was capable of appearing, and it appears that the laws of physics did not control his resurrected body.
Po zmartwychwstaniu miał zdolność ukazywania się, a prawa fizyki nie rządziły jego ciałem.
So we're going to be capable of exploring.
Będziemy badać wszechświat.
This is one of the reasons why I think the universe is so big.
Dlatego jest tak ogromny.
I think there are going to be opportunities for us to explore and have an absolute blast.
Czekają nas ciekawe odkrycia i fenomenalna zabawa.
So everything you got except sex.
Wszystko, co znamy oprócz seksu?
Oh, and a lot that you can't imagine.
I znacznie więcej.
<laughs> I mean, that's what science fiction is really the only way you can get a hold of this, because the imagination needs to run wild to understand What this is going to be.
Jedynie science fiction, dając upust nieposkromionej fantazji, przybliża nam życie wieczne.
It isn't going to be a bunch of little old ladies singing boring hymns in some wooden building that's half empty.
To nie będzie garstka staruszek zawodzących w drewnianej, pustawej chałupie.
It's going to be a celebration.
Przed nami wielkie świętowanie.
But my flourishing will be so robust.
Życie wieczne, które jest arcybogate, złożone, twórcze. Aby w nie uwierzyć, trzeba sporej dozy zaufania. Przynajmniej wydaje się warte Zachodu. A inne religie? Nie tylko chrześcijanie roszczą sobie prawo do życia wiecznego.
God judges what we do, and this Islam shares with Judaism and Christianity.
Chcąc poznać poglądy muzułmanów, zwracam się do Sejeda Husseina Nasra, czołowego filozofa islamu.
It's not if I there's a possibility of transformation after death. Yes.
Hussein, what
Chcąc poznać poglądy muzułmanów, zwracam się do Sejeda Husseina Nasra, czołowego filozofa islamu.
It's not if I there's a possibility of transformation after death. Yes.
Hussein, what is eternal life like in Islam?
Jak wygląda życie wieczne w religii muzułmańskiej?
You know, Robert, this is an aspect of Islamic teachings which is very much misunderstood in the West, because the Quran uses a very sensuous language to describe paradise.
Na Zachodzie ten aspekt doktryny islamu często jest błędnie rozumiany. Opis raju w Koranie odwołuje się do wrażeń zmysłowych.
For example, there are animals and plants in the Islamic paradise.
Znajdują się tam na przykład zwierzęta i rośliny.
And in fact, the English word for paradise comes from the old Persian word pardis, which means garden.
Angielskie określenie raju, paradise, pochodzi od perskiego pardis, czyli ogród.
And then there's the question of sexuality.
Jest jeszcze kwestia seksualności.
That is the presence of houris, or which has entered into the English language, of maidens, and also men for women, and all kinds of things like that, which are then were considered in the Middle Ages as proving that Islam was not spiritual and they was very sensuous.
Obecność hurys. To słowo także weszło do języka angielskiego. Będą dziewice, ale i mężczyźni dla kobiet. Dlatego w średniowieczu islam uchodził za religię pozbawioną duchowości i na wskroś zmysłową.
Now, of course, after the
I don't mind, by the way.
Mnie to nie przeszkadza.
sexual revolution of the 20th century, lesser criticism is made of that.
Od czasu rewolucji seksualnej krytyka złagodniała.
But let's take this description.
Przyjrzyjmy się temu opisowi. W naszym świecie akt seksualny jest bezspornie najsilniejszym doznaniem zmysłowym.
Sexuality, sexual union, is the most powerful experience that we have on the external sense level in this world. There's no doubt about it.
Nic mu nie dorównuje.
Eating, nothing compares to it. But it's limited.
Ale doświadczenie to jest ograniczone.
It is limited, first of all, by all the legal elements, by our own physical capabilities, by emotional relations, and 1,001 things that we all know about.
Przede wszystkim przez panujące prawo, nasze możliwości fizyczne, uwarunkowania emocjonalne i tysiące innych rzeczy.
Now, take all these limitations away.
Odrzućmy wszystkie te okowy.
The heart of the experience of sexual union is a paradisal experience.
Istotą zjednoczenia seksualnego jest doświadczenie raju. Dlatego każdy tego pragnie.
That's why everybody's after it. It's a kind of seeking after the lost paradise.
Poszukujemy raju utraconego.
Now, these descriptions of paradise, which involve what's called Ma'idah, that is the feast, the paradisal feast of fruit, paradisal fruits, and so forth and so on.
W tych opowieściach pojawia się wizja niebiańskiej uczty z rajskimi owocami i tak dalej.
And then, as I said, the sensual, sexual descriptions are not meant to simply lower the value of paradise, but to elevate it and to show that everything that's pleasurable in this world, everything that we enjoy, is really a reflection of a paradisal experience.
Odniesienia do zmysłów i seksualności nie obniżają wartości raju, lecz ją podnoszą. Pokazują, że każda doczesna przyjemność, wszystko, co sprawia nam radość, jest odbiciem przyszłych odczuć.
And even within paradise, there are levels.
W raju istnieją poziomy szczęścia.
The highest paradise is called the paradise of the gardener and not the garden.
Najwyższe nie dotyczy ogrodu, lecz ogrodnika, a więc samej istoty szczęścia.
Paradise of the essence, in which every single concept and idea and limited form of existence is transcended.
To transcendencja wszelkiej myśli, idei, całej ograniczonej egzystencji. Przekracza nasze wyobrażenia.
It is even beyond the paradisal state in the ordinary sense.
Do we still keep our own personalities, or do we merge into some cosmic consciousness which some religions teach?
Zachowamy osobowość, czy zjednoczymy się w kosmicznej świadomości, jak głoszą niektóre religie?
First of all, it's not cosmic, it's metacosmic.
Po pierwsze, owa świadomość jest <laughs> metakosmiczna.
Secondly, it's a kind of merging without destruction of the individual.
A po drugie, zjednoczenie nie zniszczy jednostkowości bytu.
There is a kind of swimming in the ocean of divinity, and therefore being drowned in that ocean, but still retaining something of what we are.
Zanurzymy się w oceanie boskości, zachowując przy tym cechy własne.
Meister Eckhart formulated in this beautiful expression, fusion without confusion.
Mistrz Eckhart pięknie to ujął. Nasze ja odnajdzie siebie w Bogu.
And therefore we transcend what we usually identify as our I.
Przekroczymy to, co powszechnie utożsamiamy z osobowością.
Because by some great mystery, which is not possible to understand simply mentally and rationally, we're given the power to be conscious of our own nothingness in divinity.
To wielka tajemnica, której rozum nie pojmuje, ale możemy być świadomi nicości, rozpływając się w tym, co boskie. Islamski raj przypomina chrześcijańskie niebo, jeśli chodzi o Boga i szczęśliwość. Treść wizji oraz użyte w jej opisie metafory są jednak zasadniczo odmienne, zwłaszcza w dziedzinie seksu. Czas poszukać rozmówcy spoza kręgu religii abrahamowych. Intryguje mnie hinduizm, prawdopodobnie najstarszy nurt myślowy na świecie. Zagadnąłem Vivi Ramana, hinduistę i fizyka zainteresowanego duchowością.
Vivi, I don't know whether this sounds silly, but to me, the question of eternal life, what it will be like, is Absolutely essential to my understanding of God.
Może zabrzmi to głupio, ale obraz życia wiecznego odgrywa niewątpliwie kluczową rolę w moim postrzeganiu Boga. Do jakiego stopnia hinduizm odbiega pod tym względem od koncepcji zachodnich?
How is the Hindu understanding of eternal life reflected, differs from what we are normally seen in the West?
The notion of eternal life implies, from the Hindu perspective, an existence that is without any change.
W perspektywie hinduistycznej życie wieczne oznacza niezmienną egzystencję.
And here I should go to the key idea in Hinduism, that that which changes
Najważniejsze przesłanie naszej religii koncentruje się wokół faktu, że to, co skończone,
is finite, and that which does not change is eternal.
jest zmienne, a to, co nieskończone, jest niezmienne.
So eternal life is the equivalent of becoming part of the unchanging universe, unchanging awareness, which we call Brahman in the Hindu tradition.
Życie wieczne zaczyna się zatem z chwilą, w której stajemy się częścią niezmiennego wszechświata, odwiecznej świadomości, zwanej Brahmanem.
Therefore, from that perspective, eternal life is equivalent to what one calls the merger with the infinite.
Z tego punktu widzenia oznacza to samo, co zjednoczenie z nieskończonością.
One sometimes makes an analogy with water in different containers.
Niektórzy objaśniają to przez analogię do wody znajdującej się w różnych zbiornikach.
The pockets of water, whether in lakes or ponds or bowls, have all come from the waters that have fallen as rain.
Cząstki wody w jeziorach, stawach czy butelkach spadły na ziemię w postaci deszczu.
And the prayer says something like this, that just as the waters from the oceans come back and fall on the ground and become these pockets of water, ultimately go back to the same ocean.
W modlitwach czytamy, że woda z oceanu wraca na ziemię jako krople, aby znów połączyć się z tym samym oceanem.
It is in that way that ultimately we not only go back to the ocean, we become one with it.
W ten sposób nie tylko wracamy do oceanu, ale się z nim jednoczymy.
And once we are part of that from which we came, we become eternal again.
Gdy połączymy się ze źródłem naszego życia,
So eternal life is not as individuals, but more as part of the whole.
jeszcze raz zakosztujemy wieczności. Nie będziemy już jednostkami, ale częścią całości.
If we started in this eternal state and we went through this process, perhaps different lives, and wind up back in that state, what have we gained?
Mieliśmy życie wieczne. Przeszliśmy przez liczne wcielenia, żeby otrzymać to samo. Co zyskaliśmy?
Every religious tradition has a particular worldview on these matters, which I think are ultimately inscrutable, unfathomable, but we do have these particular pictures.
Każda tradycja religijna przedstawia odrębną wizję, która jest zawsze zagadkowa i niezgłębiona. Istnieją wyraźne różnice.
The Hindu tradition simply says that this entire experience through which we go will ultimately end up in something that is truly ecstatic.
Hinduizm naucza, że doświadczenie to prowadzi do stanu ekstazy. Na tym polega zjednoczenie z Brahmanem.
That is what that merger with Brahman is all about.
Wizja życia wiecznego proponowana przez hinduistów różni się od chrześcijańskiej i muzułmańskiej. To niezmienna egzystencja. Jednostkowość bytu przekształci się w zjednoczenie z oceanem kosmicznej świadomości, z której powstaliśmy. Czy wizje życia po śmierci w różnych tradycjach mają wspólny element?
Our language is geared to the world that we're in.
Powie mi to Huston Smith, wielki religioznawca, który praktykował hinduizm, buddyzm i sufizm, mistyczny odłam islamu, będąc jednocześnie chrześcijaninem.
Have a special which is distinction in that verse you
Co jest istotą życia wiecznego?
The Indians have a useful phrase, drop the body.
Przyda się tu hinduskie określenie porzucić ciało.
That's useful because it means there is something that drops the body.
Jest użyteczne, ponieważ wskazuje na istnienie czegoś, co porzuca ciało.
And that is what all the religions say.
Wszystkie religie podzielają ten pogląd.
Now, dropping the body occurs at the moment of death.
Ciało porzucamy w chwili śmierci.
What will it be when we drop our body?
Co nas czeka potem?
Well, what we can say is if consciousness is the fundamental reality and it can't be destroyed, consciousness will continue.
Jeżeli uznajemy świadomość za podstawową rzeczywistość, której nie można unicestwić, nadal będzie żyła.
The light on the television screen will never go out.
Światło ekranu telewizyjnego nigdy nie zgaśnie.
Now, what the images on that screen will be after death, after we drop the body, we do not know.
Natomiast obraz, który pojawi się po śmierci, gdy porzucimy już ciało, wciąż pozostaje niewiadomą.
That's the ultimate mystery.
To największa tajemnica.
But we know I'm Robert, and you'll know you're Houston,
Będę wiedzieć, że jestem Robertem, a
And that's
and we'll have
ty, że
what
ourselves.
jesteś Houstonem.
Ramakrishna said.
Ramakrishna mówił, że chce próbować cukru, a nie być cukrem.
I want to taste sugar. I don't want to be sugar.
So the second view is being sugar, that I will merge into the cosmic consciousness.
Druga możliwość to bycie cukrem. Zjednoczenie z kosmiczną świadomością.
But we lose our personality.
Utracimy własną osobowość i włączymy się w egzystencję absolutu.
So we don't exist, but we become part of the great existence.
Right. That is often described as the dewdrop slips into the shining sea.
Często powtarza się frazę, że będziemy jak kropla rosy spływająca do jasnego oceanu.
Yes. So much for the dewdrop, but that Analogy is wrong. It should be the dewdrop opens to admit the entire sea into it.
Rosa skończyłaby marnie, ponieważ porównanie jest niewłaściwe. To kropla otwiera się, by zatopić w sobie ocean. Każda kultura wykształciła wizję życia po śmierci. Nie ma to jednak znaczenia, gdy poszukujemy pewników. Religie kreślą odmienne obrazy przyszłego życia. Jedne wyobrażenia są pozaziemskie, opisują zjednoczenie w zbiorowej świadomości i utratę własnego ja. Inne akcentują jednostkowość, a nawet cielesność. Zgodnie z nimi otrzymamy nowe, nieśmiertelne ciało i zachowamy tożsamość. Wizje pozaziemskie są błogie, transcendentne. Wizje egzystencji jednostkowej przypominają życie doczesne, w którym wzmocniono dobro i usunięto zło. Która wersja jest mi bliższa? To nieistotne. Gdy rozważamy życie wieczne, pragnienia w żaden sposób nie zbliżają mnie do prawdy. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Opracowanie na zlecenie telewizji Planet Studio Armfilm. Tekst Urszula Stasz. Konsultacja merytoryczna dr Maria Góralczyk. Czytał Maciek Szklarz.